Siemano, tutaj Rifi z tej strony. Powiem wam tak, E3 na ostrzał. E3 jest bardzo fajna, bardzo mocna. Ten garnek ma bardzo twardy. Żeby ten garnek przebić, no to trzeba dobrze, bardzo dobrze wycelować. Ja uważam. Tylko nie wiem, jak tutaj jest w Blitzie, bo ja tam rzadko kiedy spotykam E3. Ale na dużym wocie, jak dobrze, że ktoś wyceluje z was, to tu tak, albo tutaj wchodzi, albo tutaj wchodzi gdzieś. Jak dobrze pamiętam, bo pamiętam, że E-setką przebiłem E3 albo tu, albo tu gdzieś. Wiadomo, płyta dolna wchodzi wszystko. Tylko to też zależy, czy to jest dziewiątka, jaka dycha, bo niektóre dychy i dziewiątki potrzebują goldzika, żeby przebić dolną płytę. No, pancerz od przodu ma spory, bo kadłub przód 305, no to powiem wam spoko, nie? Boki ma bardzo miętkie, 76, tył ma 38, no tak pół, pół na pół jest. Jak, nie wiem, Godzilla was objedzie, albo możecie w boczek dostać, no to burzak będzie, no, boleć, nie? Bardzo boleć. Nie, działo ma przyjemne bardzo, bo zadaje uszkodzeń ze zwykłej pestki. Ona tak zadaje 680. Tylko to też zależy, jak wam to wylosuje, nie? Goldzik 580, burzak 1020, tylko to też bardzo zależy od tego, czy tak, albo ktoś ma osłonę, jak ma osłonę, to wiadomo, za te 1000 na pewno nie dostanie, nie? Nie wiem, minimum, nie wiem, 400, albo tam może więcej, albo mniej jeszcze. E3 nie jest taka aż mocno mobilna i to bardzo boli. Naprawdę. Ale pancerz robi robotę, tylko co? To też dużo zależy od waszej drużyny. Jak drużyna jest bardzo słaba, to ciężko się takim czołgiem się gra, nie? Bo tak, po pierwsze, wiadomo, że E3 trzeba grać jako, ja uważam, że nie jako pierwsza linia, tylko jako druga. Wy jesteście takim wsparciem z tyłu, nie? Tylko też to nie jest to, żebyście kampili tym czołgiem, nie? Ja uważam, że trójką najlepiej podjechać na ciężkie i iść na wymianę z ciężkim. Tylko to.
<laughs> Czasami najlepiej też się gra pierwszą linię i czasami trzeba grać drugą, żebyście nie zostali objechani, nie? Bo to was będzie bardzo boleć, nie? Jak zostaniecie objechani. Tutaj mamy esetkę. Esetka jest czerwona. No właśnie, od boczku esetka potrafi odbić, a ja w esetkę nie trafiłem. Powinno to wejść, ale źle wcelowałem. Spróbuję zagrać bardzo agresywnie, bo ten zamek został ten przegrany. Ała, esetka mi jebła. Nie, no, ta bitewka może być przegrana i na pewno będzie. To nawet widać. Nie zauważyłem go. Ładnie weszło. Mamy super konia. 714. Super koń dostał. Chyba sobie podjedziemy po esetkę. Tylko najgorsze jest to, jak esetka podjedzie do nas. Dobra, super koń zginął. Wow! Wow. Jestem ciekaw, gdzie ja w ogóle dostałem. Powiem wam tak, ja byłem pewny, że obiekt nie będzie mieć na mnie bicia, ale esetka się ruszyła i to ja uważam, że esetka coś pięknego tutaj zrobiła. Naprawdę. Coś pięknego.
O. Musimy czekać na czołg. Ale ta bitewka jest bardzo, nie wiem, mi się wydaje, że to będzie wygrana. Jak coś, ja gram na laptopie. <clears throat> A na laptopie troszeczkę, nie wiem, inaczej mi się gra. Bo zmieniłem komputer. Na tym komputerze, co grałem, to zrobiłem go jako do streamowania, dlatego że <clears throat> jeszcze będę tak, nie wiem, 2 tygodnie streamować, potem mała przerwa 2 tygodnie, bo wyjeżdżam do siostry, do Belki. Mały odpoczynek będzie. Jak przyjadę, to będę składać drugi komputer do grania i wracam, nie? 2500. Mogło być lepiej, ale tutaj troszeczkę popsułem, bo bardzo agresywnie zagrałem. Za bardzo. Ale nie źle. Swoje zrobiłem. Odpiszemy. I gramy dalej. Powiem wam tak, bym chciał usłyszeć od was opinię, czy ten czołg się nadaje na pierwszą jak ktoś, nie wiem, by chciał sobie wbić pierwszy czołg, czy E3 jest idealna na start. Jestem ciekaw, jaka jest wasza opinia, bo ja mam uczucie takie, że mieszane. Ja bym powiedział tak i nie. Po pierwsze, czołgi, szóstka jest fajna, siódemka jest ok, ósemka i dziewiątka niby są fajne czołgi, tylko bardzo wolne, bo jak możesz taki czołg spotkać i ktoś jest bardzo niedoświadczony, to albo to zostanie objechane. Dobra, udało się ten. Ładnie dostał. Ładujemy peskę. E5 fajnie, agresywnie gra. Tylko bym chciał, żeby E5 mnie puściła.
Dobra, Esa. Ojej. Dobra. Musicie też pamiętać o tym, żeby troszeczkę się telepać. Teraz wbił mi pestkę. Miał prawo do tego. Dobra, weszło, nie? Niektórzy się mylą, że chcą wbić. Oj, za mocny kąt. Za mocny kąt zrobiłem. Niektórzy się mylą i chcą wbić w garnek, ale trzeba też pamiętać, że w garnek, żeby przebić w ogóle ten garnek, to trzeba dobrze wycelować. Ja uważam, że da się, ale nie każdym czołgiem, nie? Ojej. To jest chyba po nas. Dobra. No po nas, po nas. I o to mi chodzi, nie? Jak da ci się objechać, to już jest GG, nie? Dlatego to jest porażka totalna. Nie wiem, najlepiej się gra w Plutonie. Jak ktoś, nie wiem, nie chce grać wolnym czołgiem, bo wie co jego będzie czekać, to najlepiej w Plutonie, żeby ktoś, nie wiem, wybrał ciężki czołg. Jest wszystko ok, nie? Bo możecie taką wymianę sobie iść zrobić, nie wiem, ktoś gra E3, ktoś sobie wybrał ISA 7, to tak, ty podjeżdżasz E3, oddajesz strzał, się cofasz, IS-7 wyjeżdża, oddaje strzał, się chowa, bo ty możesz dużo znieść, nie? Bo E3 fajnie się odbija. Bardzo fajnie. Wiadomo, jak ktoś jest bardzo doświadczony, to was będzie przebijać. Bo będzie wiedzieć, jak E3 przebić. Jak ktoś, nie wiem, nie jest niedoświadczony, to będzie się męczyć, nie? E3. Bardzo. Dlatego to też dużo zależy od was. Jak gracie, nie?
No, kończ go. Moim zdaniem Godzilla jakby tam patrzała, to by jeszcze Grilla 15 by zabiła, nie? Naprawdę. Dzisiaj tak dwie pitewki, dwie przegrane pitewki. Zrobiłem i pierwsza pitewka była, nie wiem, 2500 zrobiłem. W tej pitewce zrobiłem 3800. Ta pitewka nawet spoko wyszła, bo bardzo dużo zrobiłem. Czasami jest tak, że trzeba przegrać. Jak komuś się podoba, łapeczka w górę, supik i komentarz. Narka.